Zbrodnia, która poruszyła całą Polskę. Mała wieś w Małopolsce zamieniła się w scenę dramatu, który nie ustępuje najczarniejszym filmowym scenariuszom. Piątkowy poranek 27 czerwca miał być w Starej Wsi zwyczajnym dniem, jak każdy inny w tej spokojnej, małopolskiej miejscowości. Zamiast tego, kilka minut po godzinie 10:00 rozległy się strzały, które w jednej chwili zmieniły życie lokalnej społeczności na zawsze. To, co wydarzyło się tamtego dnia, to nie tylko tragedia, to brutalna zbrodnia o podłożu rodzinnym, która rozpoczęła największą od lat policyjną obławę w regionie Limanowej. Według ustaleń śledczych, uzbrojony mężczyzna wtargnął do domu jednorodzinnego i otworzył ogień do obecnych tam osób. Na miejscu zginęli 26-letnia kobieta oraz jej 31-letni mąż, młode małżeństwo. Cudem ocalało ich roczne dziecko, które w momencie ataku przebywało również w domu, ale nie odniosło obrażeń. Trzecia osoba, 73-letnia kobieta, teściowa sprawcy, została ciężko ranna i w stanie krytycznym trafiła do szpitala, gdzie natychmiast przeszła skomplikowaną operację. Ofiary znały napastnika. Jak donoszą lokalne źródła, sprawcą jest 57-letni Tadeusz Duda, ojciec zabitej kobiety i teść jej męża. Według śledczych wszystko wskazuje na to, że był to zamach z zimną krwią. Nie był to impuls, a raczej precyzyjnie przygotowany plan, zemsta, rozliczenie, może desperacja. Nie wiadomo jeszcze, co doprowadziło do wybuchu tej niewy przemocy. Po dokonaniu morderstwa Tadeusz Duda zbiegł z miejsca zdarzenia. Natychmiast rozpoczęto zakrojoną na szeroką skalę obławę, ponad 200 funkcjonariuszy, psy tropiące, policyjne drony oraz śmigłowiec. Las, pola i wiejskie drogi przeszukiwano metr po metrze. W piątek po południu odnaleziono porzucone przez sprawcę niebieskie Audi A4 Kombi, rejestracja KLI 22662, w którym znajdowały się m.in. jego ubrania i telefon. Znalezisko to pozwoliło zawęzić obszar poszukiwań do okolic Golcowa. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa wydało alarm dla mieszkańców regionu. Uwaga! Poszukiwany za zabójstwo 57-letni mężczyzna. Ubrany w niebieską bluzę, dżinsy i jasne buty. Może posiadać broń palną. Bądź ostrożny. Widziany w powiecie limanowskim. Apel był jednoznaczny: nie zbliżać się do sprawcy, nie podejmować prób ujęcia, to osoba uznana za wyjątkowo niebezpieczną. Według informacji podawanych przez portal limanowa.in, mężczyzna może być uzbrojony w sztucer z lunetą, broń myśliwską o dużym zasięgu rażenia, która pozwala na oddanie precyzyjnych strzałów z daleka. To tylko potwierdza, że do zbrodni przygotowywał się z wyprzedzeniem. Policja nie wyklucza, że ma zaplanowaną kryjówkę lub może liczyć na pomoc z zewnątrz. Lokalna społeczność jest w szoku, zbrodni dopuścił się człowiek, którego wielu znało osobiście.
Nikt nie spodziewał się, że spokojny ojciec i sąsiad sięgnie po broń i z zimną krwią zamorduje najbliższych. To wydarzenie otworzyło wiele ran i pytań, na które dziś brakuje odpowiedzi. Jeśli ta historia Cię poruszyła, zostaw komentarz i podziel się swoimi przemyśleniami. Czy można było temu zapobiec? Jak wyglądał człowiek, który zamienił rodzinę w pole bitwy? Czekamy na Twój głos.